Dzisiaj przyjrzymy się najstarszemu tramwajowi niskopodłogowemu. Oczywiście opowiem coś więcej. W dodatku obejrzymy trasę, po której jeździ. Zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Także właśnie tak wygląda najstarszy tramwaj niskopodłogowy w Krakowie. Oczywiście Bombardier.
Następny przystanek Ćwiklińskiej.
Cześć! Dzisiaj pogoda jest naprawdę świetna, dlatego zabiorę Was na małą wycieczkę na pętlę, na której jeszcze nie byliśmy, ale warto się tam wybrać, a pojedziemy tam najstarszym niskopodłogowym, a dokładnie to w części niskopodłogowym tramwajem. No to co? Nie ma co przedłużać. Ja mam na imię Janek, to jest kanał Janek Gada, ciekawostki, historie, podróże i ruszamy dzisiaj w trasę. Czas start! Musimy chwilkę poczekać, ponieważ ten tramwaj, na który ja czekam, czyli RP601, takie ma oznaczenie, dawny tram 2000, tram 2000, jak kto woli, to jeszcze momencik trzeba poczekać, żeby on przyjechał tutaj właśnie na przystanek. No i słuchajcie, mamy go, naszego rodzyneczka.
Ruszyliśmy z placu Wolnica, przejechaliśmy obok Wawelu, następnie Świętej Gertrudy w kierunku Placu Wszystkich Świętych. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale była kontrola biletów. Jednak przy tak krótkich odcinkach pomiędzy przystankami panie, co sprawdzały bilety, nie zdążyły sprawdzić mojego.
Zanim jeszcze opowiem coś więcej o tym tramwaju niskopodłogowym, to warto się przyjrzeć linii tramwajowej numer 13, która jeździ w Krakowie od czasu po II wojnie światowej. Warto zwrócić uwagę, że jechał on w kierunku Płaszowa, być może też tej słynnej pętli tramwajowej, którą szukałem w jednym z odcinków na moim kanale. A później oczywiście końcówki Dworcowa, nie pętli, a krańcówki, czyli przystanku końcowego w pobliżu dworca kolejowego. Co ciekawe, jechał przez jeszcze trzeci most, o którym był odcinek na moim kanale YouTube. Od 1996 roku już kursował w kierunku Prokocimia, później właściwie Nowego Bieżanowa, ale też wtedy przed rewolucją w kwestii nazwy, która nastąpiła w 2012 roku, czyli Bieżanowa Nowego. Jedziemy też przez Plac Inwalidów, nazwa dość nieprzystająca do dzisiejszych czasów, ale mamy tutaj zrobione ciekawe zdjęcie. Pochodzi ono z czasów, kiedy przekuwano wąski tor na normalnotorowy. Oczywiście było to jeszcze przed 1939 rokiem. I jeszcze zanim przejdę do tramwaju, to mimo iż rozumiem reklamy, to jednak w tym de facto historycznym jakoś mi one przeszkadzają.
Biprostal. Następny przystanek Uniwersytet Pedagogiczny.
Teraz spójrzmy na pętlę Bronowice, kiedyś Bronowice Wielkie. Pętla ta powstała w 1941 roku, czyli za czasów II wojny światowej, kiedy trasę tramwajową poprowadzono po ulicy Królewskiej. Zresztą jest o tym odcinek na moim kanale. Dopiero ponad 30 lat później tramwaj dojechał do pętli Bronowice Małe, a kiedyś po prostu osiedle Widok.
To teraz powiedzmy co nieco o tym tramwaju, czyli Bombardier NGT6 pierwszej generacji. Jest on w 70% niskopodłogowy i został wyprodukowany w zakładach w Niemczech w filii kanadyjskiego koncernu Bombardier Transportation DWA Deutsche Waggonbau GmbH. Teraz macie tu specyfikację, a ja nie byłbym tak mądry, gdyby nie strona Michała, czyli kmkkrakow.pl. Dodajmy, że pierwsze kursy wykonano 14 lutego 2000 roku, ale o trasie opowiem Wam później. Warto też wspomnieć, że głównym problemem tych tramwajów jest brak drzwi z tyłu, o czym wspominali mi motorniczy obsługujący ten właśnie skład.
Jesteśmy na pętli Bronowice i przejedźmy się dalej w kierunku właśnie Nowego Bieżanowa. Park and Ride.
Następny przystanek Słowackiego. Słowackiego. Następny przystanek Biprostal. Możliwość przesiadki na linie autobusowe.
Jedziemy z powrotem w kierunku centrum i tutaj ciekawostka. Biprostal to przecież typowy skrót, który jest rusycyzmem. Tutaj w PRL znajdował się w Krakowie jeden z bardziej znanych peweksów, a paradoks historii jest taki, że przecinamy obok przystanku Aleję Kijowską. Przy okazji, jeśli podobają Ci się moje filmy, to możesz mnie wesprzeć. Wszystkie linki masz w opisie, ale dodałem też opcję kupienia mi wirtualnej kawy od 5 zł. Również możesz mnie wesprzeć bezpośrednio na konto PayPal. Będzie mi niezwykle miło, bo robienie po godzinach pracy filmów, gromadzenie informacji, kręcenie oraz montaż zajmuje to wszystko naprawdę sporo czasu.
Następny przystanek Batorego. Następny przystanek Świętej Gertrudy. Możliwość przesiadki na linie tramwajowe.
Wczoraj niestety spuchła mi, tak można to nazwać, bateria w aparacie, dlatego kolejny dzień idziemy polować jeszcze raz na tego najstarszego bombardiera. Zaraz do niego wsiądę, żebyśmy w końcu dojechali do Nowego Bieżanowa Na pętlę Park and Ride. Także ja zmierzam, a wy razem ze mną.
Jeszcze warto dodać, że udało mi się upolować tramwaj, który był pierwszym nietestowym. W Krakowie tego taboru pierwszej generacji znajdziemy łącznie 14 sztuk. Co do trasy, to byliśmy już na pętli Bronowice, a ja z powrotem do tramwaju wsiadam na przystanku Plac Wolnica, a będziemy zmierzać w drugą stronę, czyli na pętlę Nowy Bieżanów Park and Ride, o której też coś więcej zaraz Wam opowiem.
Ciężka niedziela po sobotniej imprezie, ale czego nie robi się dla widzów.
Nie wiem, więc może jest, nie wiem. Wpisz na internecie piknik Lubelski Market, może będzie, że to jest naprawdę. Piknik Market na fejsie.
Przejechaliśmy najstarszym mostem w Krakowie, o którym też był odcinek na moim kanale. Na stronę oczywiście Podgórza. Mijamy przystanek Korona i zwróćcie uwagę, że nowe tramwaje nie mają reklam. Czy to wynika z dofinansowania unijnego? Nie wiem, ale jak wy wiecie, to śmiało wyjaśnijcie to w komentarzach.
Limanowskiego. Możliwość przesiadki na linię
Dojeżdżamy do wspomnianej wcześniej pętli krańcówki na Podgórzu. Zwróćcie uwagę, że na budynku obok cmentarza Podgórskiego nie ma już śladów po sieci trakcyjnej, które kiedyś tutaj były.
Mówiłem już o pierwszej linii tramwajowej Bombardiera w 2000 roku, a mianowicie linii numer 36. Tramwaj skierowano na torowiska, które nie budziły zastrzeżeń. Na początku była to trasa Prokocim-Salwator. Paradoksalnie, bo dzisiaj trasa na Salwator to jedno z najgorszych torowisk. Później od 2005 roku Kurdwanów-Salwator. Jechał on po pierwszym etapie KST, czyli krakowskiego szybkiego tramwaju, który na Wielickiej w tym miejscu odbijał w kierunku Kurdwanowa.
Prokocim Szpital.
No i co? Wiedziałem, że to zarówno to nic nie załatwi. No i co teraz? No, no, no już. Wymyśl jakąś akcję.
Mijamy miejsce, gdzie w przyszłości będzie rozwidlenie tramwajowe w kierunku osiedla Rżąka, a my ulicą Teligi dojeżdżamy do pętli Nowy Bieżanów Park and Ride.
Następny przystanek Teli.
Rozbudowująca się okolica spowodowała, że jeszcze przed latami 80. XX wieku dojechały tutaj tramwaje. Nazwa pętli zmieniała się, co zresztą widzicie teraz. Na Google Maps mamy jeszcze pętlę przed przebudową, bo obecnie można tutaj zostawić samochód i jechać dalej. Co do tramwaju, to jeszcze na minus jest brak klimatyzacji w środku, więc w upalne dni mocno to doskwiera.
Przepraszam.
Stojąc tutaj właśnie przy tym niskopodłogowym, najstarszym tramwaju w Krakowie, chciałbym bardzo gorąco Wam podziękować za to, że oglądacie moje filmy. Oczywiście na końcówce pojawią się propozycje innych, jeżeli jeszcze nie widzieliście, ponad 100 tych filmów zrealizowałem, już jest na moim kanale. Zapraszam bardzo gorąco. Oczywiście zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, a także do wspierania. A jeżeli chcecie coś dopowiedzieć, to śmiało i gorąco zachęcam w komentarzach. No i co? To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!